Witajcie. W dzisiejszym odcinku opowiem nieco, jak często odbywają się spotkania coachingowe, czy to w coachingu indywidualnym, czy grupowym. Zapraszam. Moi drodzy, coaching to jest proces. A skoro proces oznacza, że musi się on odbywać w jakimś ustalonym tempie, po to, żebyśmy mieli na koniec dnia efekt takiego, jakiego życzy sobie klient, jaki sobie cel postawił. Skoro proces, no to musi się odbywać z pewną częstotliwością. I ta częstotliwość dla mnie najlepsza, jaka może być, to jest 2-2,5 tygodnia odstępy między naszymi spotkaniami. Skąd taka odległość? Jeżeli byśmy się spotykali co tydzień, to klient może nie zdążyć zrobić pracę domową, o której opowiadam w innym odcinku. Znajdziecie gdzieś link tutaj, zobaczę, gdzie się podłączy. Może po prostu nie mieć wystarczająco czasu. Pamiętajmy, że coaching to jest ogromna praca, a przecież mamy jeszcze dzieci, rodzinę, jakiś sport, trzeba spać, jeść i chodzić do pracy na przykład. W związku z tym dodatkowe zadania, jakie wynikają z sesji, no trzeba na nie mieć czas. Jedynie w coachingu kryzysowym zaleca się, aby te spotkania odbywały się częściej, jednak tutaj chodzi o zupełnie coś innego. W coachingu kariery 2-2,5 tygodnia to jest właśnie czas na wykonanie pracy domowej. Gdybyśmy chcieli zrobić te sesje bardziej oddalone od siebie, typu 3-4 tygodnie, tracimy efekt tej szybkości, czyli klient zaczyna się powoli gdzieś gubić, rozmazuje nam się cały proces. Dynamika bardzo na tym cierpi. Zdarzyło mi się takie sesje przesuwać z różnych powodów, wakacje, tak? Albo na samo życzenie klienta, tak? Albo coś w rodzinie się stało. I zawsze cierpiał na tym proces. Tak troszeczkę się cofaliśmy i trzeba było zaczynać od początku. W związku z tym sesje, czy grupowe, czy indywidualne, co 2-2,5 tygodnia w moim wykonaniu uważam, że to jest najlepsza częstotliwość na to, żeby osiągnąć najlepszy efekt. Gdybyście mieli pytania co do częstotliwości pracy domowej albo tego w ogóle, jak wygląda coaching, to oczywiście zapraszam. Jestem cały czas do dyspozycji, a namiary na mnie i kontakt znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Dziękuję i zapraszam do oglądnięcia kolejnych odcinków.